Na program zaprasza Orlen, generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dojazd ekipy skijumping kropka p l na wszystkie skocznie świata zapewnia Real Logistics, partner logistyczny serwisu.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Cześć Kamil, ja tak od podstaw rozpocznę. Ja wychodząc na dwór dzisiaj poczułem się jak dzieciak znowu, no bo fajne słoneczko, chrupie, mrozik, taki śnieżek. Czy to ma znaczenie dla profesjonalnego sportowca, jak dzień się zaczyna? Tak po prostu.
Oczywiście, no, e, kiedy wstajesz rano, odsłaniasz e, rolety, albo nie odsłaniasz, bo są już odsłonięte, e, ale widzisz ładną pogodę za oknem, no to od razu jakoś tak więcej energii w tobie jest e, i no i tak, tak jakby wchodzisz w taki dobry nastrój.
Czy z takim ładunkiem zatem łatwiej pracowało się nad tymi mankamentami?
Owszem, no dzisiaj, tak jak powiedziałem wczoraj, no nie, nie chciałem składać broni, absolutnie tego się trzymam. Pomimo tego, że zdaję sobie sprawę z wielu braków, które, które tutaj miałem, ale przynajmniej już wiem, nad czym mam pracować. Wiem, że ta pozycja tutaj totalnie nie grała. Jeździłem z tyłu, przez co brakowało dobrej rotacji na progu, a przy tych, przy tych oporach i przy tych prędkościach no trzeba tutaj być i dobrze zbalansowanym na rozbiegu i później ta, ta energia musi iść w dobrym kierunku, żeby była rotacja, a potem można później w locie walczyć.
Loty kosztują więcej, kiedy lata się na sam dół i walczy z tymi przeciążeniami, czy wtedy, kiedy technicznie właśnie się zmagasz czymś?
Myślę, że zdecydowanie bardziej, kiedy, kiedy się zmagasz z technicznymi problemami, bo um, wtedy nie ma przyjemności, tylko jest, tak jak mówiłem wczoraj, męczenie się w powietrzu, więcej sił to kosztuje i fizycznych, i mentalnych.
Dobrodošli doma, dobrodošli v Planici.